W porządku.
Chodź, pośpieszmy się. W porządku, jesteśmy prawie na miejscu.
Oto on. Kamień Cintamani.
Nie wierzę, że ich wyprzedziliśmy.
Przepiękny.
Ta. Wspaniały. Ech, rozwalmy go i spadajmy stąd.
Yy, czekaj. Coś jest nie tak.
Jak to?
Marco Polo się pomylił. To nie szafir, to bursztyn.
Bursztyn?
Tak, skamieniała żywica. Drzewne soki. Czekajcie no.
Co to jest?
Chyba se jaja robicie.
Halo, Nate!
Nie cierpię, jak to robi.
Opowiedz mi o tym.
Jak mogłem to przegapić?
Co takiego?
To nie kamień, to żywica. Soki, soki drzewa życia.
Dobra, czekaj, zgubiłam się. Tego drzewa?
Nie. Tamtego.
Tam jest Lazarewicz.
Idzie do drzewa. O Boże, czarne zęby.
Co?
Czarne zęby tych strażników i ciała na Borneo. Jedli żywicę, a ona ich jakoś odmieniła.
Myślisz, że Lazarewicz chce to zrobić?
Naprawdę chcesz tu poczekać i się przekonać?
Brawo, Sherlocku. Dobra robota.
Flynn? Jezu!
O, Harry.
Co jest, stary? Zmartwiony, że sukin Lazar cię ubiegł? Chyba musieliście się minąć. Pomyślałem, że poczekam, aż wpadniecie na imprezę.
A o czym ty mówisz?
<laughs> No może właśnie tego chciał staruszek Zoran. Jest mądrzejszy niż wygląda.
Wciąż możemy go powstrzymać.
Elena, nie.
Nie, możemy ci pomóc.
Sorry, duszko. To nie film. A ty nie jesteś dzielną dziewczyną, która nawraca łotra i ratuje świat. To po prostu nie tak.
Flynn, słuchaj mnie.
Prezent pożegnalny od Lazarević'a. Szkoda, że nie zostawił zawleczki.
Cofnij się! Nie. Elena! Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Zabierzemy cię stąd.
Nie, powstrzymaj Lazarević'a, idźcie!
Nie ma mowy. Chodź!
Są tam!
O cholera.
Dobra, mam ją. Osłaniaj mnie.
Odciąć im drogę!
Idźcie tam.
Lazarewicz.
Wali. Musimy wyciągnąć stąd Elenę.
Oczyszczę drogę!
Śmiało, skarbie, dasz radę. Zaczekaj tu.
Za mną!
Musimy już iść. Śmiało, dasz radę.
Mamy towarzystwo.
Uważaj. Okej. Jeszcze trochę, idziemy. Okej,
No to dalej. Nie zatrzymuj się!
Musimy już iść. Śmiało, dasz radę. No to jazda.
Elena, w porządku?
Musimy iść dalej.
Uważaj, gdzie idziesz!
Dasz radę, jeszcze jeden duży krok. Dobra, to idziemy. Musimy się przemknąć.
Dobra. Ten był chyba ostatni. Hej. Hej, Elena, jak się czujesz?
Nie za dobrze.
Wyzdrowiejesz? Liczę na ciebie. Uciekaj do bramy, najszybciej jak potrafisz.
Jak to? O co ci chodzi? O nie. Nie ma mowy.
Słuchaj, muszę to dokończyć.
Nie, nie musisz. Nawet się nie waż bawić w jakieś głupie krucjaty.
Zabierz ją stąd.
Nie bez ciebie.
Jeśli ta substancja naprawdę może odmienić Lazarević'a i jego armię.
Nie rób tego!
Jeśli rzeczywiście stanie się niezwyciężony, a ja nie spróbuję go powstrzymać.
To samobójstwo. Wiesz o tym.
Idź już. Uciekaj stąd najdalej, jak potrafisz. Co ja do diabła wyprawiam? Ach. Co u diabła?
Drake. Drake!
Cholera.
Trzymać ogień! Trzymać ogień! Jest mój.
Sorry, stary. Nie jesteś w moim typie. O nie. Nie, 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 to niemożliwe. Cholera jasna.
Nie pokonasz mnie!
Taki jesteś pewien?
Drake! Stań do walki! Walcz!
Chodź!
Zginiesz tu!
Chodź!
Nie! Chcesz mnie powstrzymać? Walcz!
Chodź tu, ogromna brzydka ci!
Drake! Walcz jak mężczyzna!
Chodź tu, ogromna brzydka ci!
Nie! Nie zatrzymasz przeznaczenia!
No już!
Drake! Drake!
Gin! Czemu nie giniesz?
Drake!
No już!
Drake!
Stań do walki!
Lazarewicz!
Masz mnie za potwora. Wcale się ode mnie nie odróżniasz, Drake. Ilu ludzi zabiłeś? Ilu? Dzisiaj? Tak jest, chłopcze. Bez współczucia, bez litości. Zrób to!
Nie.
Zabrakło ci woli.
Mnie może tak. Ale i mnie.
Nie!
Nate? Nate! O Jezu!
Biegiem!
Co?
Za tobą! Uważaj! Trzymaj się!
Złaź ze mnie!
Nie, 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 nie! Tak jest. Chodź, musimy się stąd wydostać. W górę.
Dawaj, słonko!
Co ty tam do cholery zrobiłeś?
Uratowałem świat. I takie tam.
Aha.
Okej, okej. Trzymaj ją. Zajmuje za dużo czasu. Idziemy.
O nie.
Elena. O Boże, nie. Elena, trzymaj się, dobrze? Trzymaj się. Zostań z nami. Nic ci nie będzie, nic ci nie będzie. Wrócisz do zdrowia. Elena, nic! Elena!
Proszę cię.
Om mani padme hum, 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 Om mani padme hum. Drake ལགས, Shepherd ཁྱེད རང ལ དགའ པོ བྱེད ཀྱི རེད།
Tu dziecię.
To była długa i dziwna wyprawa, prawda?
O tak. Powinnaś częściej grać rolę bohatera. Pasuje do ciebie.
A tam. Powiedz mi coś.
Co?
Kochasz ją?
Chloe, przepraszam, ale...
Nie, spokojnie. Wszystko w porządku. Wyświadcz sobie przysługę, kowboju. Powiedz jej.
Chloe.
Nie. Teraz to ja muszę odejść. Ale musisz przyznać, będzie ci brakować tego tyłeczka.
No. Patrzcie, kto powinien ciągle leżeć w łóżku.
Kiepska z niej pacjentka. Uparta jak diabli.
Nie jestem uparta, tylko niecierpliwa.
Co? Nie ma wielkiego szafiru.
Po raz kolejny nie.
Jesteście tego pewni?
Tak.
To tylko przenośnia sali.
Przenośnią nie zapłacisz rachunków, mały.
E, trafi się jeszcze coś innego. Trzeba mieć nadzieję.
A, nadzieja to matka i kocha swoje dzieci. Eee, którędy poszła Chloe? Do zobaczenia.
O nie.
Ty stary zbereźniku.
Aha.
Dobrze zrobiłeś. Myślę, żeby się zgodził.
A?
Mhm. No. To gdzie teraz pójdziemy, hm?
Nie wiem. <laughs> Nie wybiegam z planami tak daleko.
Oczywiście, że nie. Ale w sumie ja też nie.
Dobrze.
W skali od jednego do dziesięciu. Jak bardzo bałeś się, że zginę? <laughs>
Cztery.
Cztery?
Tak, a co? Cztery.
Cztery.
Tak.
Myślę, że przynajmniej osiem.
Osiem?
Na bank osiem.
Osiem, osiem to ci potworni strażnicy.
Żartujesz sobie ze mnie.
Oni byli naprawdę straszni.
To co jest na dziesięć?
Klauni?
Klauni gorsi niż moja śmierć.
Ja, ja nienawidzę klaunów.
Klauni?
Nienawidzę ich.
A niech mnie. Przecież myślałeś, że nie żyję.
Nie, nie, nie.
Myślałeś, że już po mnie. Właśnie, że tak. Nie, widziałam twoje łzy.
Wiedziałem, że żyjesz. Nie.
Sporo ich wylałeś.
Łzy? To krople deszczu.
Aha. Wcale nie.
Byłaś nieprzytomna i padał deszcz.
Wcale nie padał deszcz. Świeciło słoneczko, a ty ryczałeś.
Nie świeciło, a ty byłaś nieprzytomna.
Nieważne. Przelałam twoje łzy do słoika. Mam dowód.
A niech to.